Hej, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku Kształtowania kobiecej sylwetki. Dzisiaj jestem z Angeliką, z którą mam przyjemność współpracować już od ponad miesiąca, miesiąc z malutkim hakiem. E, mamy nowy plan treningowy i stwierdziliśmy, że fajnie by było go pokazać Wam, jak e, wygląda, jak ja układam plany, jak one być powinny wykonywane prawidłowo. E, no i przede wszystkim fajnie, bo już jakieś usta- udało się postępy zrobić. Tutaj e, należy podkreślić, że mało kto z nas jest w stu procentach zdrowy. W przypadku Angeliki były to zaburzenia e, z jelitami, problemy z SIBO, tak?
Tak, tak, dokładnie.
I jakby to samo w sobie już utrudnia mocno gdzieś tam postępy, ale nie powoduje jednocześnie, że nie są one możliwe, tak? I tak też jest w przypadku Angeliki. Wydaje mi się, że efekty są fajne jak na miesiąc czasu.
Tak, oczywiście.
Co ty myślisz?
E, zaczęłam, tak jak właśnie Miron powiedział, e, z SIBO. Po antybiotykoterapii weszliśmy na dietoterapię razem z treningami. Czuję się coraz lepiej. Po drodze gdzieś wyszła jeszcze niedoczynność, ale w niczym nam to nie przeszkadza. Mam Mirona, jest moim wsparciem i działamy dalej.
Także dzisiaj ruszamy z treningiem i zapraszamy. Okay. I zaczynamy sobie od lekkiej aktywacji pośladka. Będzie to zaraz nam potrzebny ten ruch do ćwiczenia z obciążeniem. Przede wszystkim nie chcemy tutaj odkręcać miednicy, co jest częstym błędem, można powiedzieć, że nawet jak właśnie wykonujecie to ćwiczenie z gumą, to skręcacie całą miednicę. Chodzi o to, żeby tu ona była prosta, plecy były proste, klatka piersiowa z przodu i żebyśmy się skupili mocno na pośladku. Ok, więc rozgrzewamy sobie po dziesięć razy na stronę i później już pracujemy z obciążeniem. Będzie to nasze pierwsze ćwiczenie, czyli unoszenie hantla w podporze przodem. Bardzo fajne ćwiczenie izolujące, wstępnie już odpalające poślad, które tak naprawdę będzie fajne do późniejszych ćwiczeń, gdzie e, na przykład w kolejnych ćwiczeniach on będzie dużo lepiej pracował, nie? Przez to. Także ruszamy sobie z hantlem, mamy siódemeczkę. Dajemy sobie ją pod kolano. Hop. Tak, trzymamy w zgięciu kolano i idziemy sobie do góry. Tak jest. Tutaj plecy cały czas wyprostowane. I skupiamy się na mocnej izolacji pośladka, na dopięciu. Tak jest. Przytrzymujemy go u góry mocno, dopinamy. pięć, sześć i pracujemy do piętnastu. siedem, trzy. Także pierwsze ćwiczenie zaczynamy od trzech serii, piętnaście dwanaście powtórzeń, ciężar. Będziemy progresowali sobie co serię. Zaczęliśmy od siedmiu kilo, teraz mamy dziewięć i ruszamy.
Kolejne ćwiczenie to absolutna podstawa dla każdej pani, która chce mieć fajny tył uda, fajny pośladek, czyli martwy ciąg. Dzisiaj zrobimy sobie go w mega, ale to naprawdę mega efektywnej wersji, czyli jednonóż. A więc przechodzimy sobie do martwego ciągu, ustawiamy się w wyprostowanej pozycji, łapiemy sobie coś stabilnego i teraz powoli schodzimy w dół. Rozciągamy tył uda i mocno prostujemy. Staramy się nie rotować miednicy, czyli nie skręcać tutaj, tylko pozostać wyprostowanym i mocno dopinamy u góry, dobra? Czyli klatka piersiowa wyprostowana, nie puszczamy tych pleców, czyli nie chcemy ich e, zaokrąglić, nie chcemy tego tutaj stracić, tu musimy być ciągle wyprostowani, ok? I tu pracujemy. Proste plecy, proste, tak, ładnie. I mocny wyprost. Nie musisz schodzić za nisko, tam gdzie już czujesz rozciągnięcie, wystarczy, nie? Jak tu już czujesz pełne rozciągnięcie pod kolanem, to już prostujemy ciało. Trzymaj plecy. Tak?
Don't see the danger, don't feel the pain. Walk on the water, run through the flames. If you're not the hunter,
Okej, fajnie jakbyście w tym ćwiczeniu starały się progresować z ciężarem, czyli najpierw uczymy się techniki, wyczuwamy pracę tych mięśni, żeby pracowało to, co ma pracować, czyli nie plecy, tylko tył uda i pośladek. Jak jest ok, zwiększacie ciężar. Fajnie, żeby ten hantel wyszedł poza dziesięć kilo. Na początku wiadomo, zacząć od sześciu, siedmiu, ośmiu, dziewięciu, ale docelowo mieć na uwadze, żeby jednak te mięśnie lubią też właśnie szczególnie tył uda i pośladek większe ciężary, więc staramy się w tym ćwiczeniu progresować.
you become the prey. 'Cause nothing is sacred and no one is safe. We're in the wild now. We're in the wild.
I przejdziemy do wypychania bioder na suwnicy Smitha. W tym celu dajemy sobie matę. Przechodzimy do pozycji. Zapraszamy panią.
Tak?
Tak, ale do lustra, żebyś się widziała, nie? I ustawiamy sobie ciało w takiej właśnie pozycji. Zaczynamy od wypychania bioder do przodu, do, do pięcia pośladków. To jest ważne, żeby pośladki były dopięte, ponieważ nie będziemy wtedy obciążać lędźwi, tak? Więc schodzimy sobie z tej pozycji w dół, tak? Tylko lepiej sobie połóż stopę na ziemię. O właśnie, tak? Rozciągamy mocno i wypychamy biodra do przodu. Dokładnie tak.
Schodzimy na wdechu, co jest ważne, żeby trzymać ciśnienie w jamie brzusznej, żeby nie, żeby nie obciążać lędźwi. U góry natomiast mamy mocny wydech i mocne napięcie całego tyłu. Jest to właśnie ćwiczenie szczególnie nakierowane na tylną taśmę, a więc będziemy pracowali mocno dwójką, tyłem uda, pośladkiem i de facto tutaj też możemy sobie fajnie progresować z ciężarem.
We're in the wild. Nowhere to run, nowhere.
Pamiętajcie o tym, żeby pracować tutaj w tempie, co oznacza, że na dół schodzicie powoli, kontrolujecie ten ciężar, żeby nie zrobić sobie krzywdy, nie schodzimy szybko w dół. Natomiast na dole mamy rozciągnięcie, lekkie przytrzymanie, a do góry staramy się pracować jak najmocniej, jak najeksplozywniej, jak najszybciej, po to, żeby właśnie pobudzić te wszystkie mięśnie szybko kurczliwe włókna do pracy, bo to one są odpowiedzialne najbardziej za wzrost. Więc do góry pracujecie maksymalnie szybko, przytrzymujecie u góry sekundę i powoli schodzicie w dół. I lecimy z ostatnim już serią łączoną na nasze czwóreczki, dwójeczki i pośladki. Będzie to goblet squat, czyli ciężar trzymany z przodu. E, przysiad będzie na podwyższeniach, czyli pod piętami mamy e, talerzyki małe, jeden dwadzieścia pięć. I tu pracujemy sobie trzy cztery razy. Następnie przechodzimy do wykroków w miejscu z hantlami. Tak, jeszcze raz. Mocno dopinamy u góry. Super. Odkładamy ketla i przechodzimy do wykroków w miejscu. Ok. I idziemy sobie do przodu jedną nogą i mocno odbijamy się z dołu. Powoli schodzimy w dół, na wdechu, wydech u góry. Tak jest. Trzy. Lecimy z ostatnim ćwiczeniem już dzisiaj na nogi, a konkretnie łydki. E, mamy tutaj maszynę. Możemy oczywiście to ćwiczenie wykonywać równie dobrze na suwnicy. E, bez znaczenia, chodzi o ustawienie kolan, które mają być wyprostowane, ok? Więc schodzimy sobie piętami nisko, rozciągamy łydkę i wchodzimy na dwa razy. Czyli wspinamy się, nie, nie, schodzisz na raz, wspinasz się normalnie i dopinasz jeszcze na palce, wchodzisz. O właśnie, na dwa razy. Hop. I działamy sobie dwadzieścia razy. Pamiętamy o wyprostowanych kolanach.
Running for cover, ain't got a prayer. Scream at the top of your lungs, but no one can hear.
Okej, moi drodzy, i tym e, dzisiejszym akcentem na łydki kończymy dzisiejszy trening. Dziękuję Ci bardzo.
Dzięki.
Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.